Siema, siema, z tej strony <clears throat> Wios. I dzisiaj będziemy zajmować się notatnikiem i czcionkami związanymi z notatnikiem. Więc wejdźmy sobie już do notatnika, uzupełnijmy sobie ekran. I tak, jak zmienić czcionki, wrzucać pliki i takie inne. No to tak, wchodzimy sobie w edycję. Tutaj można wkleić, usunąć, cofnąć, zamienić, godzina, data, format. I to nas dzisiaj będzie tak jakby interesować, ten format. To będzie strasznie krótki odcinek, ponieważ to jest na temat czcionki, oczywiście takiej notatnikowej. I na tej czcionce tutaj zwykła kursywa, pogrubiona, pogrubiona kursywa. No i tutaj mamy wielkość NP taką dużą, weźmy sobie. Ok. I można sobie pisać. No. Można sobie oczywiście pisać. Może wejdźmy do widoku. Tutaj można powiększyć tak jakby ekran. Pomniejszyć. To jest oczywiście chodzi o raczej ekran. Chyba że to się skonfigurowało. Nie, nie skonfigurowało się. To raczej chodzi o ekran. Dobra, no to skoro Wam pokazałem już czcionkę, to wejdźmy sobie jeszcze do innych rzeczy, żeby nie było nudno. Powiększenie, to Wam pokazywałem. Pasek stanu. Pasek stanu to jest Lincoln 1, 100% Windows, no i UTF 8. Do czego to służy? Ja sam do końca nie wiem, ale notatnikiem już się trochę zajmuję. Żeby nie było jeszcze nudno w tym odcinku, pokażę Wam, jak ucinać tak jakby różne rzeczy. No to weźmy sobie na przykład, uznajmy, że weźmy sobie tekst serwer na przykład, ser albo ser w kropeczki. Tak o, losowo. No to żeby ładnie to chociaż wyglądało, to sobie zjedźcie właśnie o takim czymś tutaj na dół. I tak, teraz Windows plus Shift plus S. Jak przyciśniecie ten przycisk, to się stanie takie coś. Utnie Wam tutaj ekran, nic się nie będzie działo, nie ruszać i tak dalej. No to teraz można sobie na przykład uciąć ten serw kropeczki.
I tak jakby jak to utniecie, jeszcze raz spróbuję, jak to utniecie, to powinien się Wam tutaj pokazać komunikat o tym, tak jakby tym, ale mi się nie pokazał, więc wejdźmy sobie w wycinek i szkic. Tutaj dodajmy sobie nowy i spróbujmy jeszcze raz. I teraz Wam się samo to doda, ale przeważnie to powinno się tutaj właśnie komunikat o tym wyświetlać, więc można sobie wejść w to, oczywiście Ctrl C, można to skopiować i sobie gdzieś to wkleić. Myślę, że taki łatwy poradniczek na temat notatnika i wycinku przydał się Wam troszkę. I myślę, że to było nawet przyjemne. Pamiętajcie, Windows plus Shift plus S. Taka komenda zapewni Wam ucięcie, przycięcie ekranu. Więc nie musicie mi dziękować za moje poradniki. I do zobaczenia następnym razem. Nara.